Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Mamy dzisiaj 9 listopada, piękną słoneczną pogodę. Przyjechałem dzisiaj na pasiekę specjalnie, aby zabrać wagę, ponieważ nie wysyła mi informacji na telefon, nie jestem w stanie przeanalizować, jak wygląda spożycie pokarmu w tej chwili. Jest to dla mnie bardzo interesujące, ponieważ wielu pszczelarzy narzeka, że z uwagi na bardzo ciepłą jesień tego pokarmu było znacznie więcej niż w poprzednich latach, ale bez konkretnych danych trudno jest mi się ustosunkować do tego stanowiska. Tak jak widzimy, pszczoły wykazują jeszcze pewną aktywność. Wprawdzie loty nie są zbyt intensywne, ale wolałbym, aby o tej porze roku już ich nie było. Znacznie lepszą sytuacją byłoby, gdyby w grudniu wystąpił jeden, może dwa dni nieco cieplejsze, które umożliwiłyby ewentualnie oblot pszczół. Z tego, co zaobserwowałem, najlepsza temperatura do zimowli to przedział między -4 a +4 stopnie, czyli nie za zimno oraz nie za ciepło, gdyż przy bardzo niskich temperaturach oczywiście pszczoły mają trudności, aby odpowiednio się ogrzać. Czasami istnieje to ryzyko, że na przykład nie przejdą na skrajne plastry z pokarmem, natomiast przy takiej łagodniejszej zimowli nawet te słabsze rodziny zimują raczej dobrze, więc nie mamy jakichś większych problemów. Natomiast zbyt wysoka temperatura wpływa oczywiście na większą aktywność, a co za tym idzie, zwiększone zużycie pokarmu. Więc taka temperatura optymalna oscyluje w granicach zera. Przed chwilą pozwoliłem sobie podnieść kilka uli, aby upewnić się, że ich waga nie spadła w sposób niepokojący. Na szczęście na razie ule są bardzo ciężkie, wchodzimy dopiero w okres zimowli. Tak, słuchajcie, wygląda wstępnie zawiązany kłąb w tej rodzinie. Pszczoły oczywiście są nisko, natomiast część kłębu, z uwagi na to, że temperatury są oczywiście dodatnie, jest tutaj wysoko pod powałką, natomiast wszystkie uliczki są obsiadane, więc nawet przy jakichś większych mrozach myślę, że to ewentualnie ta uliczka od maty będzie pusta, natomiast tutaj te wszystkie ramki będą oczywiście obsiadane przez pszczoły. Tu mamy kolejną rodzinkę i również wszystkie uliczki są obsiadane. Bardzo dobra kondycja, jestem zadowolony. Ul jest bardzo ciężki, dodatkowo na razie we wszystkich ulach są pszczoły, więc mam nadzieję, że w tym roku udało mi się skutecznie zwalczyć warrozę. Oczywiście jeszcze czeka mnie jeden zabieg, który ma na celu dobicie tego groźnego pasożyta, no ale na to musimy jeszcze troszkę poczekać. Tutaj wygląda sytuacja w ten sposób. Również wszystkie uliczki są obsiadane, piękny kłąb, pokarmu jest bardzo dużo. Rodzina ta otrzymała ostatnią dawkę pokarmu 30 września, więc tam, gdzie obawiałem się, że tego czerwiu może być więcej i pokarm, co za tym idzie, może okazać się niewystarczający, oczywiście jeszcze robiłem niewielkie dolewki.
Na koniec zajrzymy sobie jeszcze do nieco słabszej rodzinki. Tak wygląda w tej chwili sytuacja. Widzę, że tutaj ta ramka, która była zostawiona do osuszenia, jest niemal sucha i moglibyśmy tak naprawdę ją w tej chwili wyciągnąć i schować do magazynu, aby tutaj ewentualnie wilgoć, która może gromadzić się za matą, nie wpływała na pleśnienie ramki i ewentualnie, aby zepsuciu nie uległa ta resztka pokarmu. Rodzinka na 7 ramkach dadanta, wszystko jest dobrze zacieśnione, ponieważ pszczoły wypełniają wszystkie uliczki, wstępnie zawiązany kłąb, więc jestem bardzo zadowolony i pozytywnie nastawiony, jeżeli chodzi o kolejny sezon. Na ten moment wszystkie rodziny, które skontrolowałem, mają pokarm na wystarczającym poziomie. Dodatkowo są w dobrej kondycji, co mam nadzieję będzie pozytywnie rzutowało na dynamiczny rozwój wiosenny. W tym roku musiałem nieco zmodyfikować podejście do rodzin, które były przygotowywane do zimowli, ponieważ nieco inaczej ustawiłem wentylację. Przeważnie jesienią była otwarta wyłącznie dennica osiatkowana oraz jeden, maksymalnie dwa pajączki w powałce. Natomiast z uwagi na ciepłą jesień, aby wyhamować matki w czerwieniu, pozwoliłem sobie otworzyć całą wentylację w powałce, więc tutaj ta wentylacja jest na wysokim poziomie. No i widzę, że to się sprawdza, ponieważ większość rodzin nie ma w tej chwili już czerwiu. Widzę to po odczytach temperatury, a w pozostałych rodzinach tego czerwiu już jest naprawdę bardzo mało. Dzięki temu myślę, że udało mi się nieco wyhamować spożycie pokarmu i u mnie przynajmniej tego problemu z zapasami nie ma. Myślę, że jeszcze warto dodać, że pod koniec września do niektórych rodzin, gdzie obawiałem się o te zapasy pokarmu, dolewałem ostatnią dawkę syropu. No i też widzę, że był to dobry krok w tym roku. I cóż, musimy stale się edukować, dostosowywać swoje postępowanie do zmieniających się warunków pogodowych. Jeżeli film się podobał, zostawcie mi oczywiście łapkę w górę, subskrypcję i do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam!